Witam Cię serdecznie na moim blogu Zoo w świecie spółek. Dzisiaj kilka słów o kwestii odpowiedzialności wspólników spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy mogą oni odpowiadać za zobowiązania spółki. Zgodnie z ogólną zasadą wyrażoną w artykule 151 paragraf 4 Kodeksu spółek handlowych, wspólnicy nie odpowiadają za zobowiązania spółki. Przepis ten wyłącza odpowiedzialność osobistą wspólników za zobowiązania spółki, co wynika z zasady pełnej odpowiedzialności spółki z o.o. za jej zobowiązania. Wynika to z faktu, że spółka z ograniczoną odpowiedzialnością jest odrębnym od wspólników podmiotem prawa, który ponosi odpowiedzialność za swoje zobowiązania całym swoim majątkiem. W tej sytuacji określenie rodzaju spółki jako spółki z ograniczoną odpowiedzialnością może budzić pewne wątpliwości, ponieważ określenie to jest nieadekwatne do zasad ponoszenia odpowiedzialności, gdyż wspólnicy nie ponoszą odpowiedzialności za zobowiązania spółki z o.o. w sposób ograniczony, o czym opowiem za chwilę. Ograniczenie odpowiedzialności osobistej może iść w dwóch kierunkach i może ona zostać ograniczona do po pierwsze określonej masy majątkowej dłużnika, po drugie do pewnej ograniczonej kwotowo wysokości. Ograniczona osobista odpowiedzialność wspólników występuje w przypadku spółek osobowych, w szczególności w przypadku komandytariuszy spółki komandytowej. Odpowiadają oni w sposób ograniczony do wysokości sumy komandytowej. Partnerzy spółek partnerskich również odpowiadają w sposób ograniczony, ponieważ nie ponoszą odpowiedzialności za zobowiązania wynikające z wykonywania w spółce wolnego zawodu przez pozostałych partnerów oraz za zobowiązania osób zatrudnionych w spółce i podlegających kierownictwu innych partnerów mieszczących się w zakresie przedmiotu działalności tej spółki. Wspólnicy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością nie ponoszą odpowiedzialności za zobowiązania spółki w sposób ograniczony w powyższym rozumieniu. W tym przypadku ograniczoną odpowiedzialność wspólników należy traktować jako ryzyko ekonomiczne, które ponosi wspólnik, wnosząc wkład do spółki. Ryzyko ponoszone przez wspólników ogranicza się do wartości wniesionego wkładu. Wkład, wchodząc do majątku spółki, stanowi źródło zaspokojenia jej wierzycieli. Zgodnie z przytoczoną powyżej zasadą, wspólnik nie ponosi osobistej odpowiedzialności za zobowiązania spółki, jednak możemy spotkać się z pewnymi odstępstwami od tej zasady wynikającymi z uregulowań szczególnych z Kodeksu spółek handlowych oraz odrębnych ustaw.
Te szczególne przypadki, gdy wspólnik będzie odpowiadał za zobowiązania spółki, wiążą się z dwoma sytuacjami. Po pierwsze, jest to odpowiedzialność za zobowiązania spółki w organizacji i po drugie, odpowiedzialność za zobowiązania spółki w razie przekształcenia i połączenia spółki. Takie szczególne przypadki należy odróżnić od sytuacji, kiedy wspólnik odpowiada za zobowiązania spółki z racji pełnionej w spółce funkcji. Wtedy, choćby funkcjonariuszem był wspólnik, odpowiada on osobiście za zobowiązania spółki jako tenże funkcjonariusz. Teraz skupmy się na odpowiedzialności za zobowiązania spółki w organizacji. O spółce z o.o. w organizacji opowiadałem już w poprzednich odcinkach. Spółka w organizacji jest pewnym przejściowym stadium istniejącym od chwili zawarcia umowy spółki. Spółka w organizacji wyposażona jest w podmiotowość prawną, co oznacza, że może ona we własnym imieniu nabywać prawa i zaciągać zobowiązania, pozywać i być pozywana. Za zobowiązania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością w organizacji odpowiada przede wszystkim sama spółka całym swoim majątkiem. Solidarną odpowiedzialność ze spółką ponoszą osoby, które działały w jej imieniu, czyli członkowie zarządu, pełnomocnicy powołani uchwałą wspólników i ponoszą oni odpowiedzialność całym swoim majątkiem osobistym bez żadnych ograniczeń. Ponadto za zobowiązania spółki z o.o. w organizacji odpowiadają również wspólnicy działający w jej imieniu. Odpowiadają oni solidarnie wraz ze spółką i osobami działającymi w jej imieniu. Wspólnicy odpowiadają w tym przypadku całym swoim majątkiem do kwoty wartości niewniesionego wkładu na pokrycie objętych udziałów. W tym przypadku odpowiedzialność wspólników zależy od faktu, czy wnieśli oni w całości wkłady na pokrycie objętych udziałów. Odpowiedzialność powstaje tylko, gdy wspólnik nie wniósł w ogóle bądź wniósł wkład jedynie w części. Z racji tego, że wspólnicy odpowiadają solidarnie ze spółką w organizacji oraz osobami działającymi w jej imieniu, wierzyciel spółki może dokonać wyboru, czy żąda spełnienia świadczenia przez każdego dłużnika z osobna, wszystkich lub niektórych łącznie. Zaspokojenie wierzyciela przez jednego z dłużników zwalnia pozostałych. Wierzyciel może także w pierwszej kolejności zażądać zaspokojenia z majątku osobistego wspólników, ale do wysokości niewniesionego przez nich wkładu, bez wcześniejszego sięgania do majątku spółki. Jeżeli chodzi o zaległości podatkowe spółki z ograniczoną odpowiedzialnością w organizacji, wspólnicy odpowiadają na zasadach określonych w artykule 116 Ordynacji podatkowej i zgodnie z tym przepisem za zaległości podatkowe spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością w organizacji, spółki akcyjnej lub spółki akcyjnej w organizacji odpowiadają całym swoim majątkiem członkowie jej zarządu, jeżeli egzekucja z majątku spółki okazała się w całości lub w części bezskuteczna, a członek zarządu nie wykazał, że we właściwym czasie zgłoszono wniosek o ogłoszenie upadłości lub w tym czasie zostało otwarte postępowanie restrukturyzacyjne albo zatwierdzono układ w postępowaniu o zatwierdzenie układu, bądź też niezgłoszenie wniosku o ogłoszenie upadłości nastąpiło bez jego winy. Ponadto członek zarządu odpowiada, gdy nie wskazuje mienia spółki, z którego egzekucja umożliwi zaspokojenie zaległości podatkowych spółki w znacznej części. Jeżeli obowiązek zgłoszenia wniosku o ogłoszenie upadłości powstał i istniał wyłącznie w czasie, gdy prowadzona była egzekucja przez zarząd przymusowy albo przez sprzedaż przedsiębiorstwa na podstawie przepisów Kodeksu Postępowania Cywilnego, uznaje się, że niezgłoszenie wniosku o ogłoszenie upadłości nastąpiło bez winy członka zarządu, o którym była mowa powyżej. Odpowiedzialność członków zarządu obejmuje zaległości podatkowe z tytułu zobowiązań, których termin płatności upływał w czasie pełnienia przez nich obowiązków członka zarządu, a zaległości powstały w czasie pełnienia obowiązków członka zarządu. Za zobowiązania podatkowe powstałe na podstawie odrębnych przepisów po likwidacji spółki bądź za zaległości podatkowe z tytułu zobowiązań, których termin płatności upływa po likwidacji spółki oraz inne zaległości podatkowe powstałe po likwidacji spółki wymienione w ustawie, odpowiadają osoby pełniące obowiązki członka zarządu w momencie likwidacji spółki. W przypadku, gdy spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w organizacji lub spółka akcyjna w organizacji nie posiada zarządu, za zaległości podatkowe spółki odpowiada jej pełnomocnik albo odpowiadają wspólnicy, jeżeli pełnomocnik nie został powołany. Powyższe zasady stosuje się również do byłego członka zarządu oraz byłego pełnomocnika lub wspólnika spółki w organizacji. Teraz skupimy się na odpowiedzialności wspólników za zobowiązania spółki w razie jej połączenia. Otóż kolejnym przypadkiem, kiedy wspólnik spółki z o.o. może ponosić odpowiedzialność za jej zobowiązania, jest połączenie z udziałem spółki osobowej w taki sposób, że spółka osobowa zostaje przejęta przez spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością lub w taki sposób, że dochodzi do powstania nowej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Fakt połączenia powoduje, że wspólnicy przejmowanej spółki bądź łączących się przez zawiązanie nowej spółki stają się wspólnikami spółki przejmującej bądź nowo zawiązanej. Z momentem połączenia wspólnicy spółki osobowej stają się wspólnikami spółki z ograniczoną odpowiedzialnością.
Jednakże wspólnicy łączącej się spółki osobowej odpowiadają na zasadach dotychczasowych subsydiarnie, czyli wierzyciel spółki może prowadzić egzekucję z majątku wspólnika dopiero wtedy, gdy egzekucja z majątku samej spółki okaże się bezskuteczna. Ponadto wspólnicy łączącej się spółki osobowej odpowiadają wobec wierzycieli spółki solidarnie ze spółką przejmującą albo nowo powstałą za zobowiązania spółki osobowej, które powstały przed dniem połączenia. Warto podkreślić, że ponoszenie przez wspólników odpowiedzialności na zasadach dotychczasowych zostało ograniczone w czasie. Odpowiedzialność ta ograniczona została do 3 lat od dnia połączenia. W tym czasie w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością istnieją dwie grupy zobowiązań. Po pierwsze są to zobowiązania, które powstały po dniu połączenia się, za które wspólnicy nie odpowiadają osobiście, i po drugie zobowiązania, które powstały przed dniem połączenia, za które ponoszą osobistą odpowiedzialność byli wspólnicy spółki osobowej. Dotychczasowi wspólnicy spółki osobowej odpowiadają również na wyżej wskazanych zasadach w sytuacji utraty przez nich członkostwa w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. Drugą szczególną sytuacją, kiedy wspólnik spółki z ograniczoną odpowiedzialnością odpowiada za zobowiązania spółki, jest fakt dokonania przekształcenia spółki osobowej w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. W wyniku przekształcenia wspólnicy dotychczasowej spółki osobowej stają się wspólnikami spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, w związku z czym nie odpowiadają osobiście za zobowiązania tej spółki. Jednakże w kontekście zobowiązań dotychczasowej spółki osobowej, które powstały przed dniem przekształcenia, wprowadzono zasadę kontynuacji dotychczasowej odpowiedzialności. Powoduje to, że wspólnicy odpowiadają solidarnie z przekształconą spółką za zobowiązania, które powstały przed dniem przekształcenia. Powyższa zasada została wprowadzona, aby uniemożliwić uniknięcie odpowiedzialności w drodze przekształcenia się spółki. Oznacza to, że wspólnicy odpowiadają całym swoim majątkiem subsydiarnie, bez ograniczeń i solidarnie ze spółką przekształconą za zobowiązania powstałe przed dniem przekształcenia. Podobnie jak w przypadku połączenia, odpowiedzialność wspólników na dotychczasowych zasadach została ograniczona do 3 lat od dnia przekształcenia. Ostatni szczególny przypadek, kiedy wspólnik odpowiada za zobowiązania spółki z o.o., występuje w razie przekształcenia przedsiębiorcy będącego osobą fizyczną wykonującą działalność gospodarczą we własnym imieniu w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Analogicznie jak w powyższych przypadkach, osoba fizyczna staje się z dniem przekształcenia wspólnikiem przekształconej spółki i odpowiada solidarnie wraz ze spółką z o.o. za zobowiązania przedsiębiorcy powstałe przed dniem przekształcenia związane z prowadzoną działalnością gospodarczą. Podobnie jak w opisywanych wcześniej przypadkach, odpowiedzialność wspólnika została ograniczona do 3 lat od dnia przekształcenia. Wydaje mi się, że o odpowiedzialności wspólników za zobowiązania spółki na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam do słuchania kolejnych odcinków.